Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Roztropnego. Dzisiaj troszkę nietypowo, ponieważ jak widzicie, nasz kolejny odcinek jest skierowany do naszych najmłodszych widzów, tudzież do rodziców, którzy chcieliby na chwilę oderwać swoje dzieciaki od wirtualnej rzeczywistości, podarowując im takie właśnie oto zabawki z realnego świata. No i właśnie marka Husqvarna, chcąc sprostać oczekiwaniom takich rodziców, poszerzyła swój asortyment jakiś czas temu o zabawki. A ponieważ wiadomo, czym zajmuje się ta marka, więc zabawki przez nich stworzone oczywiście w jakiś sposób imitują urządzenia do pracy w lasach i w ogrodach. No i tak właśnie te urządzenia możemy podzielić na dwie grupy, czyli pierwsza grupa, niech to będą urządzenia do pracy w lesie, czyli pilarki. Mamy dwie pilarki, wcześniejszy model czterysta czterdzieści i nowinka, która pojawiła się w tym miesiącu, pięćset pięćdziesiąt X P.
Mark dwa, warto dodać.
Mark dwa, tak dokładnie. No i tego nie rozpakowywaliśmy, ponieważ tak naprawdę ta pilarka, która tutaj jest i zaraz zaprezentujemy, jak ona się zachowuje, jest już w tym opakowaniu, ale tutaj jest taki zestaw ym, B H P, tak? Czyli e, uczymy dzieciaka od razu, jak zachować wszelkie środki bezpieczeństwa, czyli mamy rękawice, no i oczywiście kask. No i proszę, teraz prezentacja, pierwsza pilareczka, czyli ta starsza, czterysta czterdzieści, zachowuje się w ten sposób.
Pilarka, tak jak jej dorosły odpowiednik, wydaje dźwięki, a po naciśnięciu gazu obraca się na łańcuch. Natomiast nowa pilarka, tutaj mamy troszeczkę więcej możliwości, dużo ciekawsze na pewno, bo oprócz samego dźwięku mamy też diodę i musimy pilarkę uruchomić.
Pompkę paliwa.
Oczywiście bez obaw, wasze pociechy nie zrobią sobie krzywdy, bawiąc się zabawkami Husqvarna, ponieważ no, łańcuch wykonany jest z plastiku, tak? Środki bezpieczeństwa zabawki są odpowiednie dla dzieci powyżej trzech lat.
Tak, warto dodać, że wszystkie te zabawki są oczywiście wykonywane z atestowanych tworzyw, są bezpieczne dla naszych dzieciaczków e, oraz, co się dzisiaj rzadko zdarza, a to taka chyba rzecz trochę mm, taka trywialna, ale wszystkie te zabawki mają od razu dołączone baterie, więc nie musimy ich dokupywać i w momencie, kiedy dzieciaczek otrzyma taką oto zabawkę, może od razu przystąpić do zabawy. No i teraz druga grupa tych zabawek, czyli zabawki, które imitują urządzenia używane do pracy w ogrodach. E, tutaj mamy troszeczkę szerzej, jeżeli chodzi o asortyment. Mamy kosę, nożyce, dmuchawę oraz kosiarkę. Jedna zabawka, której nam tu dzisiaj brakuje, ale o której już kręciliśmy filmik, to jest robot koszący Automower. O, tutaj, o, tak właśnie wygląda, jak ten na zdjęciu. Ale to będziecie tam mieli link do tego filmiku pod koniec tego filmu, także możecie sobie tam potem skoczyć i go zobaczyć dodatkowo. Natomiast teraz zaprezentujemy, jak działają.
Wykaszarkę, może jeszcze na temat wykaszarki tutaj też warto wtrącić odnośnie tego podziału, że to jest maszyna, którą wykorzystujemy w lesie. Natomiast wykaszarka, tak jak wszystkie nasze zabawki, wydaje dźwięki. Ma obracającą się listwę tnącą, która dodatkowo świeci po naciśnięciu gazu na zielono. Warto dodać, co jest istotne, może bardziej dla rodziców niż dla dzieci, że te maszyny wydają naprawdę realistyczny dźwięk, ale nie jest on jakiś bardzo głośny. Myślę, że to jest dosyć istotne. Dajemy spokój wykaszarce. Przejdźmy może od razu do noży tnących. Nożyce do żywopłotu. Te akurat są dosyć głośne. Nie mamy tutaj żadnej diody, za to mamy pracującą, tak jak na prawdziwe nożyce przystało, listwę tnącą.
Kolejne urządzenie to dmuchawa. Jest o tyle fajna, że naprawdę dmucha. Czyli jak sobie tu naciśniemy ten przycisk, widać końcówkę tej bibułki. Ona naprawdę się porusza, także jakiś tam drobny listek czy kawałki papieru możemy sobie zdmuchnąć ze stołu, co jest dodatkowo chyba fajną taką atrakcją. I co więcej, bo często nas o to pytacie, te zabawki po naciśnięciu przycisku oczywiście wydają dźwięk, ale ten dźwięk po około dziesięciu sekundach się zatrzymuje, także do ponownego uruchomienia trzeba znowu nacisnąć. A to wszystko po to, bo czasem dziecko zapomni, rzuci gdzieś i gdyby tak non-stop to działało, to, to byśmy za dwa dni mieli wyczerpaną baterię, nie? Także tak. No i kosiarka.
No i ostatnia zabawka. To jest hit u nas w sklepie, bo wszystkie dzieci, które przychodzą z rodzicami na zakupy, nie potrafią obok tej zabawki przejść obojętnie, a znamy nawet przypadki dzieci, które wręcz z taką kosiarką idą za tatą, który idzie z dorosłą kosiarką prawdziwą. Co ona robi? Odpalamy kosiarkę, mamy tutaj kręcący się coś, co imituje pracę noża. Mamy diody. No, przycisk wstecz.
Może pokażemy jeszcze tylko, jak ona wygląda na podłodze, czyli jaka jest wysokość tego urządzenia, tak? Tak, tutaj mamy tą rączkę, także powiedzmy, że teraz jestem dzieciaczkiem, no to gdzieś tam, tak, jest to taka wysokość, także swobodnie możemy prowadzić, leciutko. I tak to wygląda.
Nawet tylko.
Tak jest. Dobra, no i to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo prosimy, dajcie łapkę w górę. A jeśli chcielibyście obejrzeć więcej naszych filmów, to co tydzień się pojawiamy na naszym kanale. Możecie tam dzwoneczek nacisnąć, to znaczy, że go zasubskrybujecie. Dzięki.